Kto jest narażony na niedobory witaminy C? Osoby, które się odchudzają i są na długotrwałych dietach, ale te diety są bez żadnego nadzoru, bez kontroli. Tak? No na pewno na niedobór witaminy C będą narażone osoby na dietach wysokobiałkowych typu dieta Dukana czy doktora Kwaśniewskiego. Witaminę C podamy również u osób, które cierpią na schorzenia żołądkowo-jelitowe, bo tam niestety dochodzi do pogorszonego przyswajania witaminy C. Ogólnie witamina C wzmacnia odporność organizmu, także ona będzie stosowana we wszystkich chorobach. Na niedobór witaminy C będą narażone też osoby z nieżytem żołądka połączonym z niedokrwistością. Również te, które wykonują ciężki wysiłek fizyczny, osoby po wszelkiego rodzaju urazach, które nadmiernie nastawione są na naświetlanie promieniami UV, osoby, które znajdują się w długotrwałych sytuacjach stresowych. I tak na dobrą sprawę, dlaczego ta witamina C? Bo przede wszystkim jest to silny antyoksydant, chroni nasze komórki przed procesami starzenia się, nie pozwala utleniać się kwasom tłuszczowym wbudowanym w nasze komórki, ale też w połączeniu z lizyną ma działanie przeciwnowotworowe. Tak? Witamina C wspiera tworzenie się tkanki, wspiera tworzenie się kolagenu, a lizyna ma takie działanie, że hamuje rozkład tkanki. W ogóle to dzięki witaminie C i dzięki lizynie jest coś takiego jak kolagen, który odpowiada za jędrność naszej skóry. Nie ten kolagen, który jest w kremach, bo to jest niemożliwe, żeby kolagen się wchłonął przez skórę. No, gdyby tak było, to byśmy po prostu czegokolwiek byśmy się nie dotknęli, to by przechodziło przez naszą skórę, tak, do naszego organizmu. Kolagen musi się wytworzyć w naszym organizmie i musimy dostarczyć mu odpowiednie substancje, odpowiednie substraty. I właśnie witamina C i lizyna są to te substancje biologiczne, dzięki którym ten kolagen jest tworzony, nie ten z kremu. Także, ale wracając tutaj, właśnie chciałam podkreślić to, że witamina C i lizyna mają działanie przeciwnowotworowe.
Podsumowując, witamina C i lizyna są substancjami egzogennymi, czyli nie jesteśmy w stanie ich sobie wyprodukować. Muszą być dostarczone wraz z pożywieniem i pochodzą powiedzmy z dwóch różnych światów. Lizyna ze świata zwierzęcego, witamina C ze świata roślinnego. W jakich suplementach znajdziemy połączenie witaminy C i lizyny? Przede wszystkim w suplemencie L-Lizyna Plus. Tutaj wykorzystujemy właśnie to połączenie, że lizyna i witamina C w naszym organizmie działają, one się uzupełniają, one wspomagają swoje działanie. Dlatego też, jeżeli zależy nam chociażby właśnie na jędrności skóry, na odporności naszego organizmu, dobrze jest po ten suplement sięgnąć. Gdzie jeszcze znajdziemy takie połączenie? W suplemencie X-Shape. I tutaj wykorzystujemy to, że dzięki lizynie powstaje w organizmie L-karnityna, która umożliwia spalanie, przyspiesza spalanie tkanki tłuszczowej. W Natural HGH Support tutaj znowuż lizyna, o tym wcześniej nie mówiłam, dzięki lizyna jest, jakby to powiedzieć, <clears throat> dzięki lizynie w naszym organizmie powstaje hormon wzrostu. Hormon wzrostu niestety z czasem coraz mniej go nasz organizm wytwarza i musimy nie dostarczać go <laughs> sobie wraz, nie wiem, z pożywieniem, nie da rady, chociaż może jedząc kurczaki pędzone hormonalnie. Ale przede wszystkim niech ten hormon wzrostu w naszym organizmie sam powstaje, bo tylko wtedy ma pozytywny wpływ na nasz organizm. Hormon wzrostu odpowiedzialny jest chociażby za to, że tworzy się masa białkowa w naszym organizmie, dlatego często kulturyści po niego sięgają, ale on jest polecany też u osób starszych, gdzie właśnie jest ubytek tej masy mięśniowej, co się dzieje w sposób naturalny. I L-lizyna będzie gwarantowała powstawanie, produkcję hormonu wzrostu w samym organizmie. Patrząc na różne suplementy, możemy zobaczyć, że każdy z suplementów wykorzystuje inną działalność L-lizyny w naszym organizmie, ale tak naprawdę czy to na przykład, że będziemy brać samą L-lizynę plus, Czy nie będzie to wpływać tylko i wyłącznie na nasz odporność organizmu? Oczywiście, że nie, ponieważ to połączenie, tak jak mówiłam, będzie wpływało na jędrność skóry, będzie wpływało na spalanie tkanki tłuszczowej, będzie wpływało też na nasz nastrój. Także każdy z suplementów ma jakby inne założenia, natomiast przy okazji mamy też mnóstwo reakcji, które będą wpływać pozytywnie na nasz organizm. Zdaję sobie sprawę z tego, że temat był dosyć ciężki. Aminokwasy to jest w ogóle bardzo trudna gałąź dietetyki. Tak naprawdę każdy dietetyk czy specjalista spraw żywienia powinien mieć w głowie, gdzie, w którym produkcie jest aminokwas ograniczający. Natomiast tyle, co jest produktów na świecie, tyle musielibyśmy znać składu aminokwasowego, składów aminokwasowych, więc tak naprawdę na co dzień posiłkujemy się różnego rodzaju tabelami. Czy na co dzień musimy się mocno zastanawiać nad samymi aminokwasami? Może tak. Chciałabym tylko zwrócić uwagę na to, że nasza kultura jedzenia jest dosyć mądra, ponieważ proszę zobaczyć, że mamy połączenia na przykład płatki z mlekiem. Płatki produkt zbożowy, które są ubogie w lizynę, a mleko produkt, który właśnie jest bogaty w lizynę, więc tutaj mamy, te produkty się uzupełniają. To, że na przykład jemy mięso z surówkami, to też można powiedzieć nie wzięło się znikąd. Surówki, witamina C, mięso, lizyna i mamy tutaj piękne połączenie. Takich połączeń jest bardzo dużo. Są połączenia pozytywne, ale też i połączenia negatywne. Lizyna, jest coś takiego, że lizyna konkuruje w organizmie z innym aminokwasem, który też jest nam bardzo potrzebny, z argininą. Dlatego staramy się, a arginina będzie również chociażby w produktach mięsnych. Dlaczego na przykład staramy się, żeby biorąc taki suplement jak chociażby Lizyna Plus, nie przyjmować go w trakcie jedzenia, powiedzmy obiadu, gdzie mamy mięso, bo wtedy ograniczamy przyswajanie argininy. Najlepiej lizynę przyjmować w posiłkach jarskich. Też nie we wszystkich, ale nie, tak na dobrą sprawę, jakbyśmy wszystko tak brali pod lupę, okazałoby się, że nie możemy stosować żadnego połączenia, bo zawsze jakieś połączenie będzie niekorzystne dla naszego organizmu. Niemniej proszę pamiętać, żeby właśnie, że tym antagonistą lizyny jest arginina.
I arginina ogranicza przyswajanie lizyny, lizyna ogranicza przyswajanie argininy. I teraz można sobie zadać pytanie, no dobrze, no ale na przykład jeżeli w mięsie jest arginina i jest lizyna, no to jak to? Przyroda jest dosyć mądra i w przyrodzie są, w produktach spożywczych, tych naturalnych, są odpowiednie proporcje między lizyną i argininą i one są tak, to jest wszystko tak stworzone, że nasz organizm sobie spokojnie z tym radzi i wykorzysta tyle lizyny czy argininy, ile aktualnie potrzebuje. Natomiast w momencie, kiedy my zaczynamy się suplementować, lepiej właśnie, żeby nie łączyć suplementu z lizyną z produktami bogatymi w argininę.